Cześć, tu Mamik, zapraszam na Rzymianie do domu. Pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi w grze. A więc na początku rundy sobie wykładamy sześć kart. Później z tych sześciu kart ej, najniższa musi być na początku, najwyższa na końcu, tak? Następnie każdy z graczy ma swoją talię dziewięciu kart, tasuje je sobie, tak? I dwie karty odkłada. Później wykłada tutaj sześć kart i jedna mu zostaje na ręce, tak? Karty mają wartość plus jakiś tekst tutaj na dole, tak? Powiedzmy, że sobie poukładamy w ten sposób te karty. Tak. Jedna nam zostaje, odkładamy na bok. W zależności ilu graczy, to wiadomo, ten rządek będzie wyższy, dłuższy, ale każdy wygląda w ten sposób. I teraz co tu mamy? Dziewiątkę to jest siła, tak? Ten ma czwórkę, czyli ten wygrywa, ale jeszcze mamy tutaj tekst. Jeśli inny gracz w tej samej rundzie odkrywa kartę Charlotte, to wszystkie zostają odrzucone, tak? Czyli jeśli by się zdarzyła taka sytuacja, nie zdarzyła się. Jeśli zdobywamy fort w tej turze, nie musisz odrzucać karty Aksa, może zostać zachowana, ponieważ jeśli ten teraz to zdobywa, to sobie bierze, tak? Forty też mają oczywiście swoją zdolność, tak? Tu jest zwykły, czyli nic się nie dzieje i jedziemy sobie dalej. Teraz w następnej, jak zauważyliście, ta karta tutaj została, ponieważ w zależności ile razy nam się nie uda, tym więcej tych kart nam będzie zostawało, te nasze siły będą coraz większe, tak? Tutaj mamy dwójkę, jeśli masz najwyższą siłę ataku, możesz wybrać dowolny niezdobyty fort, czyli mógłbym sobie wybrać coś. A tu wygrywa remisy z każdym graczem, który nie odniósł w tej turze tego gościa, tak? Czyli w tym wypadku ten by wygrał. I tutaj już mamy akcję, tak? Gdy zdobywasz ten fort, wszyscy gracze muszą odrzucić jedną odkrytych kart wojowników, czyli tutaj byśmy musieli odrzucać i tak sobie będziemy grać. Oczywiście ten sobie będzie odkładał i tak jedziemy, i tak jedziemy. Gra się może też zakończyć, jeśli któryś z graczy zbierze trzy karty Fort Heca, czyli te karty minusowe. I tak by wyglądała cała gra. Jesteście po zasadach, widzieliście mniej więcej, o co chodzi w grze. Rzymianie do domu. Ja bym to powiedział, taka wariacja Schottentotena, gdzie tam się przepychaliśmy. Tutaj mamy podobnie, tylko tu po prostu od razu zdobywamy, ten zawodnik, ten gracz zostaje, ten wojownik, żeby mieć więcej siły. Bardzo prosta tutaj jest od dziesięciu, ale myślę, że nawet szybciej możecie sobie z, zacząć grać w to. Do tego mamy wariant solo, gdzieś tam postaram Wam się nagrać, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.